Ponieważ jesteśmy w kampanii wyborczej, więc nadal będziemy mówić głównie o kampanii wyborczej. Wszystko, co się wydarzyło w minionym tygodniu, niestety jest elementem kampanii wyborczej, a więc i wielka konferencja premiera Donalda Tuska na giełdzie, gdzie opowiadał o tym roku przełomu gospodarczego naszego. Wszystko to, co robią sztaby, no to jest akurat oczywiste, ale ten pomysł, żeby samorządowcy jeździli z Trzaskowskim, żeby on promował ich wspaniałe i słuszne postulaty, to też jest oczywiście element kampanii. No i elementem kampanijnym będzie, zostanie to wykorzystane, wyjście pana Kuczmierowskiego na wolność. Sąd brytyjski zdecydował, że może on odpowiadać z wolnej stopy w procesie ekstradycyjnym, który odbędzie się dopiero w lipcu, a więc po wyborach. Ale myślę, że jego wypuszczenie jest tutaj wodą na młyn PiSu.
To był podcast Niedyskrecje parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.